Początki bywają trudne, nie tylko w jeździe.
Poczyniłeś jakieś kroki, żeby znaleźć kobietę?
No tak, nawet Tindera założyłem.
Uuu.
Nie mam pomysłu w ogóle na opis. Mogłabyś mi pomóc na przykład?
Dobra, zainteresowania.
Kobiety, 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 kobiety.
Piknik, moda, golf. <laughs> Sztuka jest.
<laughs> Może być. To też sztuka.
Dobra, to takie wiesz, to za blisko prawej. Jaka ma być z charakteru?
Najważniejsze. Z charakteru mądra, na pewno zabawna, żeby rozumiała moje żarty.
Uważaj na prawo, Michał.
O, jest! Przepraszam. Miałaś kiedyś jakiegoś, nie wiem, faceta młodszego, kochanka?
W kwestiach damsko-męskich Michał ma sporo do nadrobienia.
Będziemy zmieniać pas.
Dobrze.
Na lewy.
A jak nie chcesz powiedzieć, to... A ilu miałaś młodszych, to powiedz.
Ja zawsze miałam młodszych facetów.
A
<laughs> Tak, zjeżdżaj. <laughs> Na skrzyżowaniu.
ile oni mieli lat?
Oj, pełnoletni byli, jak o to pytasz. Hello. Żeby nie było.
No dobra, dobra.
Uważaj na prawy pas, uważaj na prawy pas. Kto ma pierwszeństwo na drodze z pierwszeństwem?
My.
No to czemu hamujesz?
Właśnie nie wiem.
No.
Zestresowałem się troszeczkę.
Michał, Michał!
A, z rowerzystów. Przepraszam. Nie zauważyłem, myślałem, że to trzeba jechać. Czemu to nie jest jakoś oznakowane, tylko...
Jak jest oznakowane?
No daleko były.
Daleko? Sprawdźmy. Chyba nie do końca.
Ty masz szeroko patrzeć, szeroko, Michał.
Ale jak tu patrzyłem, to to leżało jakby...
Nie denerwuj mnie.
Mam się podnosić?
Nie podnosić, rozejrzeć się po skrzyżowaniu.
Porady Ewy są naprawdę skuteczne, nie tylko te dotyczące nauki jazdy.
No.
O, zobacz, ktoś cię polubił. Ty.
Taka sytuacja wymaga zatrzymania się na parkingu.
Nie. Nie. O!
Nie, te bez twarzy to niekoniecznie, prawda?
O, co to było?
Bez twarzy.
Wszystkie na okej mają być.
Ale to one wyglądają tutaj, wiesz, jak one wyglądają, jakby to one były z gazety.
Bardzo dobrze wyglądają.
Z gazety.
No kurde, a ja nie jestem jak z gazety?
Model może i jak z gazety, ale podręcznikowy kierowca z pewnością jeszcze nie.